Yy, włączyłeś?
Tak, włączony.
Na pewno?
<laughs> Na pewno.
A to włączyłeś tą czerwoną czy?
Czerwone, czerwone.
Czerwoną włączyłeś.
Tak.
Dobra, słuchaj Eliza, chcieliśmy ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Co prawda tata lepiej opalony od Karola, ale on dopiero drugi dzień w pracy.
Dopiero zaczynam, no.
Ale kochamy cię i będziemy tęsknić, jak wyjedziesz gdzieś w Polskę albo w Europę i nie będziecie z nami. Więc zostań z nami. Kochamy cię.
Wszystkiego najlepszego.
Pa!
Pa!
My tu z ciocią od rana pijemy sobie szampana za twoje zdrówko. Życzymy ci wszystkiego najlepszego. Znajdź sobie księcia z bajki i zarabiaj dużo kasy.
Twoje zdrówko!
Kochana wnusiu, z okazji twoich urodzin zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech ci słonko zawsze świeci, niech cię kochają dziadkowie, rodzice i wszyscy przyjaciele.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Eliza!
Twoje zdrowie, gardło nasze.
Gardło nasze! Sto lat, kochana!
Kochany ziomeczku, z okazji Twoich dwudziestych czwartych urodzin, razem z moim staruszkiem, piesełkiem, życzymy Ci wszystkiego co najlepsze, żebyś się spełniała, żebyś się nie zmieniała. Przestań już mnie wąchać. I żebyś zrobiła taką karierę jak Michał Wiśniewski. Tak, potwierdzamy to. <laughs> Buziaki.
Wszystkiego najlepszego!
Dużo zdrówka, pomyślności
szczęścia, i rozśpiewanego życia. Trzymaj się, pa pa!
Wszystkiego najlepszego!
Zdrówka, miłości
szczęścia, i spełnienia marzeń!
Eliska, wszystkiego najlepszego, kolejnych wspaniałych dyszek na karku, żeby ci mięsko w pociągu nie uciekało i przede wszystkim świeższych bułeczek. No i co? A, żebyś była gwiazdą na plakatach od przodu, a nie od tyłu. No i tyle.
Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, dużo zdrowia, udanych występów teatralnych, dobrych imprez, świetnych znajomych, no i oczywiście jak najlepszych współlokatorów, ale już i tak świetnie trafiłaś.
Wszystkiego najlepszego, Eliza! Życzę Ci, żebyś dalej była tak kreatywna, jak jesteś, a może nawet jeszcze bardziej, chociaż nie wiem, czy to możliwe, oraz żeby Twoje muzyczne plany i marzenia spełniły się, a nawet przerosły Twoje oczekiwania. Buziaki! Mua!
Droga Elisko, z okazji Twoich dwudziestych czwartych urodzin, nie wiem, kiedy te lata minęły, bo znałam Cię jako taką malutką dziewczynkę, miałaś sześć lat i przyjeżdżałaś tutaj do Izy bawić się w kartonie. Życzę Ci, żeby szczęście było zawsze przy Tobie blisko, droga Elisko. Bycie kłopoty omijały i byś, by spełniły się Twoje najskrytsze marzenia. Dziękuję.
Składam przenajserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, dużo sportu, dużo piesków i dużo drineczków. I to wszystko.
Słuchaj, Eliska, ja cię zwariowaną poznałem i taką chcę cię zapamiętać. Stay crazy, baby.
Cześć Eliza, wszystkiego dobrego w dniu urodzin.
Dużo szczęścia i radości.
sto lat od zespołu Akorda. Trzymaj się.
Hej.
Kochana Elisko, z okazji Twoich urodzin życzę Ci samych dobrych chwil i ciągłego uśmiechu na twarzy, który masz, i żeby nam się dobrze mieszkało w nowym mieszkanku, które już niedługo znajdziemy.
Droga Eliza, chciałem Ci złożyć najlepsze życzenia, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, uśmiechu i spełnienia marzeń, bo chyba to jest najważniejsze. Trzymaj się!
No, cześć Elizo, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Jak widać, jestem królową selfie, zajebiście umiem się kręcić i w ogóle pod najbardziej w ogóle fajnym kątem na świecie, więc doceń to, że nienawidzę robić selfie.
Cześć Eli, życzymy Ci wszystkiego co najlepsze i najpiękniejsze.
I jeszcze więcej okazji do wypicia jabłkowych soczków w Uberze.
Hej Eliska, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, realizacji zawodowej i żebyś nigdy się nie zmieniała, żebyś zawsze pozostała tą małą Eliską, którą pamiętam.
Ziomeczku, słuchaj, masz urodziny, wszystkiego najlepszego. Nie jestem najlepszy w składaniu życzeń, spełnienia marzeń i yy, dojścia do sukcesu i sławy, bo sława to yy, pieniądze.
Hej kochana, chciałabym Ci życzyć przede wszystkim rozwoju muzycznego, zajebistej kariery i w ogóle wszystkiego, co sprawi, że będziesz spełniona, zadowolona i dużo zdrowia i pieniędzy. Buziaki!
Acapulco!